Tak, bardzo ciekawa sytuacja. W tamtym roku do finału Igrzysk Olimpijskich w miksie zostały dokoptowane dwie drużyny, które zostały dyskwalifikacje. Też biegaliśmy w dziewiątkę tutaj na tych mistrzostwach. Też dziwna sytuacja, Botswana biegali z nami w biegu eliminacyjnym. Na nagraniach, szczerze mówiąc, nie widać, żeby tam ktoś im przeszkodził, a na samym podawaniu pierwsze, na pierwszej zmianie pałeczki gdzieś tam ją zgubili, złożyli protest. Nie wiemy, jak ten protest był zatytułowany, ale zostali przywróceni na pierwszym torze do biegu finałowego. No i spowodowało to, że my jesteśmy oczko niżej, ale też dopatrzyliśmy się błędu wśród zawodnika, zawodników z Trinidadu, bo podając pałeczkę przed nami, zamiast zbiegać do wewnętrznej części toru albo być po swoim torze, po prostu gdzieś przeszkodzili Mateuszowi, bo chłopak zbiegł na zaraz bardzo mocno na prawo. Mateusz dosłownie wpadł na niego, przez co straciliśmy, myślę, że pół sekundy i przede wszystkim walkę o to, żeby rywalizować gdzieś tam w tłumie. Szczerze mówiąc, liczyliśmy, ja osobiście liczyłem gdzieś na zajęcie piątej, szóstej pozycji, pozycji to było racjonalne, patrząc po wynikach z biegu eliminacyjnego. Myślę, że mogliśmy się poprawić tutaj spokojnie o sekundę, ale te błędy na dystansie, tak jak wczoraj zresztą po sztafetach mówiliśmy, że każda, każdy bieg rządzi się własnymi prawami i tak samo jak czasami mamy szczęście i bieg układa się dosłownie po sznurku, tak dzisiaj bieg tak się nie ułożył i gdzieś tam te straty były na naszą niekorzyść. Europejczycy biegają szybko, ale myślę, że mamy te wyniki w zasięgu naszych nóg. Trzy bieganie na poziomie trzy zero jeden, trzy zero zero myślę, że jest jak najbardziej do sięgnięcia, także myślę, że na Mistrzostwach Europy będziemy oscylować w spokojne bieganie w eliminacjach, żeby wejść do finału z dużym kół i żeby tam powalczyć już o medale.
Myślę, że ten początek mógł już troszeczkę tutaj wybić mnie z rytmu, gdy wpadłem na zawodnika z Trinidadu. No ale cóż, taki jest sport, po prostu odepchnąłem go troszkę i starałem się dalej kleić do tych Czechów. Kleiłem, kleiłem, jak to my tutaj mówimy, i próbowałem jeszcze na końcu gdzieś tam wejść. Myślałem, że mam na tyle wystarczająco siły, żeby jeszcze próbować przejść dalej i chociaż wywalczyć tą jedną pozycję. E, niestety on też miał dosyć <laughs> dużo siły e, i jeszcze bardziej, w sumie nie wiem, czy jeszcze bardziej odjechał, czy nie, ale ta odległość myślę, że była e, w miarę utrzymana. No i przekazałem pałeczkę i Kajtek po prostu leciał dalej.
Myślę, że tu niestety chyba nasza forma jest zbyt zbliżona, żeby tutaj nadrabiać jakieś pięć sześć metrów, to tak naprawdę pół sekundy, więc myślę, że tutaj już ciężko było cokolwiek walczyć na tej ostatniej zmianie. No, starałem się jej gonić, że któryś tam z rywali bardzo osłabnie, ale niestety nie, nikogo nie wyprzedziłem. No, oczekiwania myślę, że każdego z nas były trochę większe. Myślę, że ten cel, cel minimum to był ten finał. Szkoda jedynie, że jest to dziewiąte miejsce, a nie ósme, bo w naszym środowisku lekkoatletycznym to dużo zmienia. Inaczej się tutaj rozpatruje szkolenie czy tam stypendia, także myślę, że to byłoby fajne wsparcie.
Wydawało mi się, że do setnego metra trzymałem właśnie ten, ten dystans równy do Jamajczyka i tego z dziewiątego toru tam Trinidad i Tobago chyba. Trzymałem właśnie, czułem, że trzymałem dystans, ale później już jednak zabrakło tej siły i chyba trochę odpuściłem ten bieg i nie wiem, który czas miałem, ale chyba mi się wydaje, że ostatni. No ale poprawiłem to, co po ten, ponabiegałem w eliminacjach, bo przy tarczy było To już tam nabiegałem. Czuję, że jednak poziom rośnie i doświadczenie moje też rośnie na tych zmianach. Zobaczymy, co pokaże sezon dalej, tak. Jeszcze mamy Europę, może jakieś zmiany dojdą, nowe zawodnicy, może trochę wymiana będzie, ale mam nadzieję, że będzie zmiana kolejności. Tym razem nie będę zbiegał z boków, bo jakoś tego nie czuję i myślę, że będzie lepiej.